O, chyba będziemy musieli poszukać pirackiego skarbu.
No pewnie, chodź, poszukamy wykrywacza metali.
Mamo, weź otwórz! Głowy. Wziąłem łopatę i kombinerki. Nic więcej nie potrzebujemy.
Witam, jesteśmy z Krajowego Inspektoratu Sedesowego.
Przepraszam, czego?
Po ostatniej tragedii nowe procedury bezpieczeństwa wymagają, żebyśmy sprawdzili bezpieczeństwo wszystkich sedesów. Możemy wejść?
E, jasne.
Co to za odbyty, mamo?
To funkcjonariusze sedesowego inspektoratu zrobią coś z naszym sedesikiem.
Z sedesikiem? Ale co z nim zrobią? Hej, hej, to moja łazienka!
No tak, mu musimy tu wszystko zmienić, przepani.
Uuu.
Blacik trzeba będzie potem przesunąć o piętnaście centymetrów, ale na razie zainstalujemy pas bezpieczeństwa.
Pas bezpieczeństwa?
Prawo federalne wymaga, by na wszystkich sedesach zamontować pasy bezpieczeństwa tak, żeby nikt już nie mógł wpaść.
Teklu, nie zmusisz mnie do zapięcia pasów podczas walenia kloca!
To dla twojego bezpieczeństwa. Właśnie zginęła kobieta, wiesz?
No tak, ale jej krew jest na parówie Clyde'a, nie na mojej!